Witam serdecznie w kolejnym odcinku Q and A. Dzisiaj chciałam powiedzieć o zespole hipoglikemicznym, zespole przedwczesnego starzenia. To ostatnio bardzo rozpowszechniony problem występujący w krajach rozwiniętych ze względu na rodzaj spożywanej żywności. Żywność bogata jest w węglowodany. Dieta pozbawiona jest błonnika, cukier szybko przedostaje się do krwi i na to szybkie przedostanie się cukru do krwi powoduje szybki wyrzut insuliny, a ten wyrzut insuliny powoduje obniżenie poziomu cukru. O tyle zespół hipoglikemiczny, zespół przedwczesnego starzenia jest charakterystyczny dla krajów cywilizowanych, dlatego że nasza żywność właśnie bogata jest w węglowodany. Węglowodany są wszędzie. Zwróćcie uwagę, idąc ulicą, wszędzie są ciastkarnie, piekarnie, trudno znaleźć jakieś warzywka, czyli błonnik. I właśnie te szybko zjedzone produkty powodują duży wyrzut insuliny. To powoduje hipoglikemię. Okazuje się, że występują najgroźniejsze objawy związane z niedocukrzeniem. Tutaj ten wyrzut insuliny powoduje zdenerwowanie, niepokój, osłabienie, napady wilczego głodu, poty, rozdrażnienie, zaburzenia pamięci, zaburzenia koncentracji. Obserwowano także dużą skłonność do przygnębienia, do depresji i nawet myśli samobójcze. Poziom cukru we krwi powinien u osoby zdrowej utrzymywać się na poziomie sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu na czczo, po posiłku do stu czterdziestu. Kiedy jednak spada poniżej pięćdziesięciu pięciu, to są właśnie objawy hipoglikemii poposiłkowej. Co ciekawe, w przerwach między posiłkami poziomy glikemii są prawidłowe. Dopiero po trzech, czterech godzinach dochodzi właśnie do tych objawów rozdrażnienia, niepokoju, zaburzeń koncentracji czy senności. Ten zespół ja często określam takim stanem przedcukrzycowym, ale jakże jest charakterystyczny właśnie dla naszej diety. I tak sobie myślę, jak łatwo można temu zapobiec. Obserwuję to u swoich pacjentów, którym zalecam zmniejszenie ilości węglowodanów w diecie, którym zalecam posiłki białkowo-tłuszczowe, czują się zaraz lepiej. Co ważne też jest, żebyśmy nie stymulowali tymi ciągłymi węglowodanowymi posiłkami naszego organizmu. Gońmy za warzywami, żeby jednak ten błonnik był, żeby nie było tego szybkiego wchłaniania węglowodanów, żebyśmy nie mieli objawów właśnie poposiłkowych hipoglikemicznych. To wszystko prowadzi do cukrzycy, to prowadzi do szybszego starzenia, a przede wszystkim do utraty komfortu życia. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na kolejne odcinki i cieszcie się życiem.